Koło Jana, tam dziewczęta się schodziły, sobie ogień nałożyły, tam ich północ ciemna naszła. Koło Jana, koło Jana, tam dziewczęta się schodziły sobie.
Już 23 czerwca w sobotę zapraszamy na rodzinny festyn Sobótkowe Wianki.
Koło Jana, tam dziewczęta się schodziły, sobie ogień nałożyły, tam ich północ.
Impreza odbędzie się wśród zieleni przy ulicy Reymonta w sąsiedztwie Miejskiego Ogrodu Jordanowskiego. Start o godzinie 16. W programie koncerty, konkursy z nagrodami, gry i zabawy sportowe, ognisko z kiełbaskami, a także wybory Miss Sobótkowej Nocy. Wybierzemy najpiękniejszy wianek. O 16 zaśpiewają i zatańczą dzieci z Młodeku. O 18 zagra i zaśpiewa zespół Bałagan z Łowicza, a o 20 czas na zespół Greencraft. Zapraszamy!